Siema, to ja, Krówka. Wiem, długo mnie nie było, ale chcę wrócić. Żeby nie zanudzać, może włączę Brawl TV, żeby coś się jednak działo. Ja tu będę paplać jakieś głupoty. Nie no, oczywiście wiem, kurde, nie było mnie bardzo długo, nic nie wrzucałem przez bardzo długi czas. No i chcę was tutaj przeprosić, bo nie wiem, jeśli ktoś jest serio jakimś wiernym widzem, to pewnie czekał na to, żebym wysłał. Raczej takich osób nie ma, ale jakby jakaś też jedna osoba się taka znalazła, no to dzięki bardzo. Tak jakby chcę wrócić do nagrywania, ponieważ kurde brakuje mi tego oraz chcę, żeby moim celem było zdobycie Supercell Creatora, czyli muszę zdobyć 100 subskrypcji, mam teraz aktualnie 56 chyba. Oraz chcę wam zapewnić, że filmy na przykład z Brawl Newsów będą się pojawiać z lepszym montażem, będą się pojawiać, będą bardziej szczegółowe oraz spróbuję, żeby były jak najlepszej jakości. No i dziękuję, jeśli obejrzeliście ten film cały oraz zacznę nagrywać już od jutra. Więc miłego oglądania YouTube'a dalej.